Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj z bardzo dobrymi wiadomościami, mianowicie mamy uroczego gościa i do tego mądrego gościa i proszę się nie stresować, że to jest młoda osoba, piękna, duża blondyna, no blondyną mi bądź, jest to pani Joanna Godecka, tutaj mamy pani książkę i mówi się szczęście, tytuł książki jest Szczęście w miłości, proszę pani, no pani pewnie znalazła to szczęście w miłości, czy piękne, duże blondyny znajdują szczęście w miłości bez problemów.
<laughs> Miło mi bardzo, dzień dobry. Cóż, nie zależy to od bycia piękną, czy też bycia blondynką, dużą czy małą. Zależy to od wewnętrznych naszych predyspozycji, od naszej dojrzałości i w głównej mierze od tego, czy uczuciem i szacunkiem obdarzamy przede wszystkim siebie. Jakkolwiek by to nieskromnie nie zabrzmiało.
To jest taka idea, która się przewija przez książkę, że przede wszystkim musimy siebie przewartościować jakby, prawda?
Zdecydowanie tak.
Tak. Natomiast tutaj jest takie zdanie, które pani napisała i które muszę powiedzieć, że bardzo mi zapadło w pamięci, mianowicie każdy z nas ma wszystko to, co niezbędne, aby być spełnionym człowiekiem. Czasem tylko trzeba pomóc drugiej osobie w tym, by to zauważyła i zaczęła czerpać ze swoich zasobów. Proszę pani, no to jest rewolucyjna idea. To znaczy każdy z nas wnosi w sobie szczęście, tak?
<laughs> Bardzo się cieszę. Tak, proszę pomyśleć o tym, że kiedy się rodzimy, jesteśmy z zasady radośni, tak? Dzieci się śmieją kilkaset razy dziennie, dorośli ponoć już tylko kilkanaście. Dziecko nie zastanawia się nad taką kwestią, jaką jest poczucie własnej wartości, ponieważ posiada je z definicji. Natomiast niestety w procesie wychowania, jeżeli to jest proces negatywny, polegający na porównywaniu nas, ocenianiu i porównywaniu z innymi ponoć lepszymi osobami, tak? Każdy kiedyś słyszał pewnie, że ktoś się lepiej od niego uczy, jest ładniejszy, nie brudzi się tak okropnie. Jeżeli tak jesteśmy wychowywani, dorastamy po prostu w przekonaniu, że coś jest z nami nie tak. I zamiast odkrywać swoje zasoby, koncentrujemy się na swoich deficytach.
Proszę pani, tak, proszę.
I o to tutaj chodzi w tym zdaniu, że kapitały i zasoby ma każdy z nas, tylko nie zawsze jesteśmy nauczeni dostrzegać to, co posiadamy.
Proszę pani, no w dawnych czasach, muszę powiedzieć, siedziała ciotka na kanapie, prawda, i mówiła, że bądź skromna, siedź w kącie, nie odzywaj się. I przy takim stylu wychowania Kształtowali się ludzie wspaniali. Tak się kształtowała między innymi przedwojenna inteligencja, prawda? Gdzie to było taką zasadą, że bądź skromna, nie odzywaj się. Teraz jest zasada: wyjdź przed szereg, pokaż się sama, zaprezentuj się sama, pokaż swoją wartość.
Nie ma nic złego w skromności, jeżeli tej skromności towarzyszy poczucie, że wiemy, co sobą prezentujemy, tak? Czyli znamy swoją wartość. I tutaj nie chodzi o to, żeby powiewać jak sztandarem swoją tam wspaniałością, pewnością siebie, tym, co umiem, tym, kim jestem, tylko raczej o to, żeby mieć prawidłową samoocenę bez względu na okoliczności, tak? Bez względu na to, jak w danym momencie oceniają nas ludzie. Proszę zauważyć, że teraz żyjemy w takiej epoce, że tych ocen jest bardzo dużo, bo wystarczy wejść na jakieś forum internetowe. Ja też niejednokrotnie, powiedzmy, pisząc jakiś felieton, który ukazuje się w internecie, czytam potem jakieś, co za idiota to pisał i tak dalej. Tak, bo ludzie lubią po prostu oceniać. I jeżeli moje poczucie wartości będzie kruche, to przeczytawszy takie złośliwe i niepochlebne komentarze, od razu będę się czuła źle, tak? Natomiast chodzi o to, aby ocena innych ludzi nie wpływała na nas. I teraz tak, skromność jest zaletą, nie jest niczym złym, ale niech to będzie skromność wyboru, a nie skromność ze strachu, że boimy się wyjść do pierwszego szeregu i powiedzieć, że coś umiemy i potrafimy, tak?
No, powiedziała Pani tutaj takie jedno zdanie, nad którym chciałabym się zastanowić, mianowicie, żeby oceny innych ludzi nie wpływały na nas.
No, nie powinny na nas wpływać, bo bez względu na to, czy nas ktoś w danym momencie chwali, czy gani, to jest tylko jego punkt widzenia, to co o nas myśli, a my i tak nie stajemy się przez to inną osobą.
Wydaje mi się, że jednak ocena innych ludzi, żyjemy w środowiskach, prawda? Środowisko nas kształtuje również i ocena w ogóle przez całe życie, ocena innych ludzi, ona nie tyle musi negatywnie wpływać, czasami może wpływać bardzo pozytywnie, zwracać nam uwagę na niestosowność naszego zachowania, czasami może być pomocą naszą.
Oczywiście trzeba zawsze jakąś równowagę znaleźć pomiędzy wpływem otoczenia a tym, co o sobie myślimy. Niemniej naprawdę bardziej istotna jest nasza samoocena niż ta zależność, znaczy istotna, jakby ważna jest dla nas samoocena, tak? Bo jeżeli będę bardzo zależna od tego, co mówią o mnie inni ludzie, to jednego dnia będę się miała prawie za Boga, bo ktoś mi powiedział, że jestem fantastyczna, a drugiego dnia będę załamana, bo ktoś powiedział, że jestem beznadziejna, tak? Tak nie powinno być.
Czyli ustalamy, że musimy mieć poczucie własnej wartości i odnosić się do tego.
Tak, i odnosić się do tego, co otoczenie, powiedzmy, do nas mówi, ale mieć ten taki mocną podstawę, tak?
Dziękuję bardzo, spotkamy się pewnie niebawem, a Państwa zachęcam do książki, którą tutaj prezentujemy.
Dziękuję bardzo. Ja również.